Przepraszam za to opóźnienie z podsumowaniem siedemdziesiątego dziewiątego Tour de Pologne, ale no niestety już ostatnie dwa wyścigu coś mnie łamało i po powrocie do Warszawy grypa, tak grypa sprawdziłem, położyła mnie, wycięła mnie zupełnie, jak słyszycie dzisiaj, no głos już troszkę lepszy, straciłem go na moment zupełnie, ale jeszcze to nie do końca jest to, jeszcze głowa zawalona katarem, no ale już, już chcę, już chcę ten wyścig bardzo podsumować, już zdjąłem tę przepustkę do, do wewnątrz tej imprezy, odłożyłem książkę, która była moją lekturą przez ostatni tydzień. A chciałbym zacząć to podsumowanie od podziękowania dla Was. Nie tylko za cierpliwość, ale przede wszystkim za to, że już ponad siedem tysięcy subskrypcji na tym kanale. Naprawdę uwierzcie mi, i to też jest ważne w kontekście mówienia o Tour de Pologne, ta dyscyplina jest niszą w Polsce. To nie jest tak, że, że to się masowo przekłada, to, że ludzie jeżdżą na rowerach, że kupują rowery, że startują w imprezach amatorskich. Nie przekłada się bezpośrednio to zainteresowanie zawodowym kolarstwem. No i to się czuje. To czuje też Czesław Lang i cały Lang Team, planując trasę kolejnych wyścigów na, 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 na kolejne lata. Do tego jeszcze trzeba dodać te przepisy, które mówią o tym, że transfery nie mogą być zbyt długie i trzeba kombinować, czasem przedłużyć etap, żeby transfer był krótszy, czasem odwrotnie. I rzeczywiście no to są dwie rzeczy, na które słyszałem narzekania w kolumnie, czyli długość etapów, szczególnie tych dwóch pierwszych i, i długość transferów, no już nie mówiąc o transferach w okolicach Zakopanego, w okolicach Nowego Targu, no bo, no bo tam jest rzeczywiście dramat, tam wszystko stoi, to wiedzą ci, którzy podróżują w tamtym kierunku, że no ja nie zazdroszczę mieszkańcom szczególnie, którzy muszą się z tym borykać na co dzień, ale nie o tym. Zacznijmy o tym wyścigu od, od początku. Te dwa pierwsze etapy, jak powiedziałem, Kielce, Lublin, Chełm, Zamość, bardzo długie, płaskie etapy. Tak naprawdę, no, jak zwykle, jedyną atrakcją były ucieczki, ale wiadomo było, że skończy się finiszem sprinterskim. Pierwszy etap wygrany przez Olafa Kooija i to warto zapamiętać. Dwudziestolatek odnosi pierwsze World Tourowe zwycięstwo. Myślę, że to kolejny z kolarzy, o których będziemy za chwilę mówić, że pierwszy raz wygrał właśnie u nas na Tour de Pologne. Później etap drugi, no i tutaj Gerben Thijssen i zupełnie niespodziewany lider, czyli Jonas Abrahamsen. Tego się, tego się nikt nie spodziewał. Dla Thyssena też pierwsze tak ważne zwycięstwo, pierwszy World Tourowy triumf, no i potwierdzenie, że ta paczka w Wanty-Gobert naprawdę jest mocna i dobra. I dobra przede wszystkim ta atmosfera w ekipie, w ekipie, której zresztą tworzy tę atmosferę także wielu Polaków w, w obsłudze, których miałem okazję na tym wyścigu spotkać później. No i jedna rzecz. Wiadomo było, po tak ciekawym Tour de France, po tak fantastycznym Tour de France kobiet, takie dwa etapy no, nie mogą nas satysfakcjonować. No to jest ta kwestia też umieszczenia w kalendarzu tego wyścigu. No on ma takie miejsce w kalendarzu, a nie inne. Teraz to się właśnie jeszcze nakłada z wyścigiem Tour de France kobiet, z którego prosto jakby ruszyłem na trasę Tour de Pologne. No i na szczęście ruszyłem na trzeci <laughs> etap, czyli ten etap ze ścianką w Przemyślu. Ścianka w Przemyślu rewelacyjna. Wprawdzie już nie była takim zaskoczeniem, stąd myślę też takie, a nie inne wyniki, bo pamiętajmy, no, dwunastu kolarzy przyjechało w tym samym czasie. W zeszłym roku mieliśmy ten piękny atak Almeidy, tam to się wszystko porozciągało. Tutaj już tego nie było, ale to znów był fascynujący finisz. Naprawdę to jest, to jest finisz, który, który warto zachować, który warto powtarzać, bo no, znała już go część kolarzy, znali go dyrektorzy sportowi, niektórzy zrobili rekonesans, już to nie było zaskoczenie. Ale ciągle ta walka tam była przepiękna. Widzieliśmy, co znaczy zaatakować tam zbyt wcześnie. Widzieliśmy, jak trzeba wyczuć ten właściwy moment. Dowiedzieliśmy się, że Carapaz nie przyjechał w formie na wygranie Tour de Pologne, no ale też dowiedzieliśmy się, że jak nie Carapaz, to Ineos Grenadiers ma swoją paczkę, która i tak o zwycięstwo w tym wyścigu będzie walczyć, ale tam Sergio Higuita, Sergio Higuita, który, jak mówił mi Sylwester Szmyd, już wcześniej składając raport z jego treningów, napisał, on wygra trzeci etap Tour de Pologne. No i faktycznie wygrał. Został liderem Sergio Higuita. Fajny lider, fajny finisz, dobra postawa Kuby Kaczmarka, który tam no, walczył, walczył o jak najlepsze miejsce. Niestety zabrakło troszkę pomocy kolegów i nie udało się do tej pierwszej dwudziestki wejść, a tego, tego chciał Kuba Kaczmarek. Później mieliśmy ten etap piękny. No znowu ta trasa, ta pętla bieszczadzka, to jest poezja, to jest, i to też naprawdę powtarzali i kolarze, i, i, i dyrektorzy zagranicznych ekip, że, no, że te tereny są przepiękne. Natomiast fakt, że później na etapie szóstym mieliśmy zaplanowaną górską czasówkę, sprawił, że nagle pętlę bieszczadzką, etap, na którym naprawdę można by ten peleton porwać, można by powalczyć o klasyfikację generalną. Wygrywa kto? Pascal Ackermann. No, tak to się niestety podziało. Podobnie było na kolejnym etapie do Rzeszowa. Tam też, no oczywiście ucieczka, ale później sprinterzy. No i dopiero ta czasówka na, do stacji narciarskiej na Rusinowym Wierchu e, ułożyła nam klasyfikację generalną. No i tu mamy kolejnego kolarza, czyli Thymen Arensman. Kolarz, który wygrywa i także odnosi swoje pierwsze tak ważne zwycięstwo w karierze, a to jest kolarz, który przecież jechał świetnie w Tour of the Alps, jechał świetnie w Tirreno Adriatico. Kolarz wszechstronny bardzo, jak pokazał, potrafi pojechać po górach, potrafi pojechać czasówkę i myślę, że to kolejny zawodnik, którego będziemy wspominać, że pierwsze zwycięstwo tak ważne odniósł u nas, no ale miał straty po, po ściance w Przemyślu i w związku z tym Ethan Hayter, jak powiedziałem, no ma Ineos Grenadiers niesamowitą paczkę e, ludzi. Carapaz, no widzieliśmy, jak pojechał tę czasówkę, natomiast Ethan Hayter pojechał ją świetnie, podobnie jak Magnus Sheffield i Wyszedł na prowadzenie w klasyfikacji generalnej, praktycznie zapewnił sobie zwycięstwo w tym wyścigu. Zawiódł mnie trochę Sobrero. Ja stawiałem na Sobrero, że to on będzie tutaj rozdawał karty, że to on wygra, no ale pamiętajmy, że Sobrero wygrał w czasówkę w Weronie, a Arensman był tam drugi, więc no, to się jakoś przełożyło na, na wyniki ta, także tutaj. No i ostatni etap, Arnaud Démare. Piękne zwycięstwo po takim samotnym przejściu przez peleton. Bardzo ładnie to zrobił Francuz. On bardzo chciał wygrać etap na tym wyścigu, ale trzeba powiedzieć, że mm, sprinterzy byli wobec siebie eleganccy, no bo i, i Olav Kooij yy, wygrał, i Gerben Thijssen wygrał, i Pascal Ackermann wygrał, i Phil Bauhaus wygrał, no i Arnaud Démare na zakończenie. Tak to mniej więcej od sportowej strony wyglądało. Ta generalka rozegrała się na dwóch etapach, jak powiedziałem. Ta górska czasówka no, powinna być w wyścigu wcześniej, ale teraz znowu zagadka logistyczna. Jak to zrobić, żeby górską czasówkę wsadzić wcześniej w wyścigu i potem co? Wracać? No, to naprawdę nie jest łatwe. My te góry mamy w jednym <laughs> miejscu w Polsce. Wiem, że, wiem, że były przymiarki, żeby się w tych górach troszeczkę przenieść, żeby uciec z tych okolic właśnie tutaj Zakopanego, Podhala, bo tam jest wszystko strasznie zakorkowane, tam się trudno jeździ, ale z kolei inne miasta mówią, nie, nie zamkniemy drogi, nie zamkniemy drogi dla, dla wyścigu, nie interesuje nas to. No i jakoś to trzeba rozwiązać, ale myślę, że to wszystko wie Czesław Lang. To naprawdę nie jest tak, że trzeba mu takie rzeczy podpowiadać. I wiem, że ta przyszłoroczna jubileuszowa edycja ma wyglądać trochę inaczej, chociaż też wyobraźcie sobie ten moment, kiedy po takim etapie do Sanoka, czy na starcie w Kraśniku przychodzą włodarze miasta, mówią: panie Czesławie, widzimy się za rok, fantastyczna impreza, chcemy Tour de Pologne u siebie. No i co? No nawet jak plany były inne, to tutaj przychodzi ktoś, kto mówi: chcę, zorganizuję, dam pieniądze, proszę bardzo, na tacy. No to wszystko trzeba rozważyć. Myślę, że to o tym wszystkim myśli teraz Czesław Lang, planując już pewnie w głowie przyszłoroczną edycję, tę jubileuszową osiemdziesiątą edycję Tour de Pologne, trzydzieści lat organizacji przez Czesława Langa. No myślę, że jakaś feta będzie. Na razie Ethan Hayter zwycięzcą, na razie to on wzniósł taką butelkę na podium w Krakowie. To jest to prosecco, którym raczą się kolarze Na podium nie tylko przecież Tour de Pologne. Jeśli chodzi o Polaków, no to oczywiście zabrakło Michała Kwiatkowskiego, wiadomo. Jeśli mamy Polaka walczącego w klasyfikacji generalnej, natychmiast ta atrakcyjność wyścigu dla kibiców troszeczkę spada. Widzieliśmy, jakie role mieli, czy to, czy to Łukasz Wiśniowski, czy Filip Maciejuk, czy Czarek Benedetti. No Filip Maciejuk troszkę mm, słabiej niż się spodziewałem, pojechał czasówkę, słabiej niż sam się spodziewał. Mówił mi o tym w Krakowie na mecie, że sam liczył, że tę czasówkę uda mu się pojechać lepiej, ale generalnie no oni po prostu wykonywali swoje zadanie. Podobnie jak Kamil Małecki, z tym, że Kamil Małecki walczył o tę koszulkę najlepszego górala. Kamil Małecki w ogóle walczy o kontrakt. Zapraszam Was do rozmowy z Kamilem, którą przeprowadziłem w Rzeszowie.
E, I, I ja bardzo mu kibicowałem, no ale niestety tutaj minus. Minus tego wyścigu, czyli klasyfikacja górska. No nie może być tak, że kolarze starają się, walczą na premiach na wcześniejszych etapach, a później na jednym etapie ktoś im tę koszulkę odbiera, bo jest premia Joachima Halupczoka, premia punktowana podwójnie i w zasadzie na tym etapie zdobywa się koszulkę górala. Czyli kto tam jest w ucieczce, ten ją weźmie, kto się nie załapał, ten nie ma szans. No tutaj, tutaj to też, to też troszeczkę musi się zmienić. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, Kuba Kaczmarek na dwudziestym ósmym miejscu, myślę, że całkiem przyzwoicie. Jak powiedziałem, zabrakło mu troszkę drużyny w Przemyślu i też no, czasówka. Słuchajcie, ja rozmawiałem akurat dzień przed tym etapem, spaliśmy w hotelu z reprezentacją Polski, rozmawiałem z polskimi kolarzami, rozmawiałem z Tomkiem Brożyną, z selekcjonerem naszej reprezentacji. Oni praktycznie jechali drugą w tym sezonie czasówkę. Oni tego nie trenują. Oni najczęściej w ogóle rowerów czasowych <laughs> nie, nie mają. Ten rower, na którym jechał Kuba Kaczmarek, to nie dosyć, że jechał drugą czasówkę w tym roku, to jeszcze po raz pierwszy na tym rowerze. No tak się nie da. Zobaczcie, kto wygrywa, wygrywa czasówki, kto tam robi dobre wyniki. No to są jednak kolarze, którzy mają pewną powtarzalność, którzy to trenują, którzy są, mają pozycję, jak mówiłem o pozycji aerodynamicznej ustawianej w tunelu, no to mi się troszkę roześmiali w twarz kolarze polskiej reprezentacji i powiedzieli, że to jest kompletnie inny świat. No tak to wygląda. Z tym musimy się pogodzić, a oni naprawdę nie są w łatwej sytuacji. Pamiętajcie, kibice czekają na biało-czerwone koszulki, więc bierzemy grupę ludzi, którzy nie ścigają się na co dzień na tym poziomie World Tourowym. Wrzucamy ją w taki wyścig, dajemy biało-czerwone koszulki, żeby było ich dobrze widać, żeby wszyscy ich wypatrywali. No i wyobraźcie sobie, i oni muszą walczyć. No i walczyli, walczyli, pokazywali się i, i, i Kuba Mures, i, i Piotrek Brożyna, no gdzieś uciekali. Patryk Stosz przecież, koszulka punktowa. Patryk naprawdę o tą koszulkę bardzo dzielnie walczył. Jeszcze próbował nawet do, na etapie do Krakowa załapać się w ucieczkę, tam już się nie udało. No ale koszul jest. No niestety Patryk nie pojedzie na Mistrzostwa Europy, bo także miał pozytywny test wyniku na COVID, ale pojedzie za to Kuba Kaczmarek, ee, więc, który wskoczył w jego miejsce, więc najlepszy Polak z Tour de Pologne będzie na Mistrzostwach Europy. A więc tak, no w, klasyfikacja górska, no i właśnie, górski etap. No, no tego zabrakło, no, dlatego mieliśmy także Przemyśl i czasówka, no bo nie było górskiego etapu, nie było tego królewskiego etapu, na którym jeszcze można coś zmienić, na którym kolarze będą atakować, będziemy oglądać jakieś odjazdy, pogonie, szukanie sekund, walkę do ostatnich metrów o te sekundy. No tego, tego niestety zabrakło, ale kolejny raz yy, powtarzam, kwestia logistyki. Tutaj naprawdę to wszystko nie jest takie łatwe. Znalezienie tych miast, yy, znalezienie miast chętnych do zamknięcia dróg, jak już mówiłem o tych korkach na, na, na Podhalu, no to jest strasznie trudne. Ja nie wiem, jak to zrobić, ale ta, takiego etapu na pewno brakowało. No, przyzwyczailiśmy się do tego, tak jak, tak jak Liczarów, na który zawsze, na którym były tłumy kibiców. No tutaj ta czasówka niestety tak troszkę w krzakach. To znaczy na bocznej drodze nie było właściwie dojazdu na, na, na start, więc kibicom trudno tam było dotrzeć. Na, tam, gdzie było najbardziej stromo, kibice się ustawili. Zresztą zapraszam Was na film, bo przejechałem ten etap akurat na motocyklu z Marszalem. Ten film także znajdziecie na kanale. Można zobaczyć, jak to wygląda od środka, kiedy się jedzie za zawodnikiem. I tam też widać, no kibice są w końcówce, kibice są oczywiście tam, gdzie najbardziej stromo, ale troszkę taka oderwana. No, trasa trasówki była skracana w ostatnim momencie, bo tam na, na, nawierzchnia była nie taka. To naprawdę nie było łatwe, no a trzeba było tę jazdę na czas zrobić. To najlepiej, żeby ona była właśnie w górach, żeby tę klasyfikację generalną rozstrzygnąć nie tylko na bonifikaty z finiszów, bo oczywiście i takie wyścigi są, ale przecież nie chcemy takiego wyścigu. COVID zaatakował raz, no niestety wykluczył całą ekipę Alpecin Fenix. Szkoda bardzo, to wprawdzie nie kolarze mieli pozytywne wyniki testów, ale obsługa, no ale Alpecin Fenix musiał się wycofać. Na szczęście więcej takich przypadków już podczas wyścigu nie było. Świetny zwycięzca, myślę, że i ten hejter to jest przyszłość. Zresztą myślę, że to zwycięstwo było takim kolejnym puzelkiem do tego, żeby podpisał umowę z Ineos Grenadiers na kolejne dwa sezony. Oczywiście no nie, nie mówię, że to dlatego, że wygrał Tour de Pologne, ale to, to są te puzelki, które trzeba składać. Trzeba przekonywać czasem e, dyrektorów ekipy, szefów ekipy do tego, że warto na, na mnie stawiać. No i myślę, że i ten hejter właśnie tym wyścigiem przekonał Ineos Grenadiers, że warto z nim podpisać kontrakt na kolejne dwa lata. Świetny kolarz, to, to oni też przecież wiedzą lepiej od nas, jakie on ma możliwości i, i no, cieszę się. Cieszę się, że taki zawodnik wygrał. Dla Carapaza byłoby to kolejne z rzędu zwycięstwo, a dla takiego Ethana Haytera to jest znów jakby ta tradycja, że ten nasz narodowy tour wygrywają młodzi kolarze, o których potem mówimy, a zaczynał, pierwszy raz pokazał się u nas, czy u nas odniósł pierwsze tak ważne zwycięstwo. No i takich kolarzy, jak powiedziałem, kilku podczas tego wyścigu mieliśmy. Sporo było uwag, wiem o tym, słyszałem, bo nawet tego nie czytałem, dotyczących zabezpieczenia trasy. No ja wam powiem, że my nawet się czasem podśmiewaliśmy, że jakieś wyjścia gdzieś z pola nieużywane od lat też były zabezpieczone taśmą. Ten wyścig zabezpieczony jest rewelacyjnie. Naprawdę aż do przesady czasami. E, natomiast no, to, że są zwężenia, to, że trzeba wjechać w miasto, no nie da się wyścigu poprowadzić po autostradach. Popatrzcie na inne wyścigi. Ja myślę, że te wszystkie narzekania na złe zabezpieczenie to jednak była lekka przesada, bo takie kraksy mamy na, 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 na wszystkich wyścigach, takie zwężenia mamy na wszystkich wyścigach. W Rzeszowie kolarze raz przejechali, no i za drugim razem się wywrócili, czyli ktoś nie zapamiętał, nie zwrócił uwagi, poszedł na pałę, po prostu zaryzykował. No i tak to się czasem kończy. Ja myślę, że tutaj naprawdę nie ma, zresztą rozmawiałem z przed ostatnim etapem z Sylwestrem Szmydem, który też mi powiedział, słuchaj, no Nie ma, nie ma właściwie zastrzeżeń do, do, do zabezpieczenia. Mogą być zastrzeżenia tam co do długości etapów czy transferów, natomiast co do zabezpieczenia nie ma żadnych zastrzeżeń. Spójrz na inne, na, na inne wyścigi, jak to wygląda. E, więc e, tutaj akurat z tą krytyką zupełnie się nie zgadzam. A dla mnie oczywiście to była kolejna fantastyczna przygoda, bo no ja nigdy nie będę patrzył na ten wyścig całkowicie obiektywnie, bo mam to i na to cały rok czekam. Bo to jest wejście do świata, w którym spotykam się z ludźmi, których nie widzę często przez cały rok, z którymi mogę porozmawiać, mogę się dowiedzieć, co dzieje się w tym kolarstwie dziś, aktualnie. Te wiadomości czasem wystarczają mi na cały kolejny rok komentarza. Dowiaduję się, kto w tych ekipach pracuje. A naprawdę tej obsługi polskiej mamy bardzo, bardzo dużo i nie, nie słyszymy o tym, nie wiemy o tym. Tak, kiedy się rozmawia o, o wyścigach, kiedy się ogląda wyścigi w telewizji, no skąd to mamy wiedzieć? Do mnie czasem wiadomości docierają, czasem nie. A tu mam to wszystko na tacy. Więc ja na ten wyścig co roku bardzo czekam, bo dla mnie to jest święto. Ja wchodzę do środka i po prostu żyję w tym największym objazdowym kolarskim cyrku przez tydzień, rozmawiając, spotykając się, obserwując, podsłuchując, oczywiście bez przesady, ale jak się przechodzi czasem przy autokarach czy gdzieś, no to różne rozmowy słychać i, i, i dla mnie to jest zawsze fantastyczne doświadczenie, także ja za to dziękuję, że mogłem znowu być na wyścigu World Tourowym w Polsce, bo to, że mamy w Polsce World Tour, to, że raz do roku ten największy cyrk objazdowy świata do nas przyjeżdża, to jest naprawdę święto. I to ilu znów było kibiców przy trasie. Może nie było ich na Rusinowym Wierchu, bo jak mówię, ta czasówka troszeczkę tak, no, wrzucona w miejsce, gdzie, gdzie, gdzie trudno było kibicom dotrzeć. Natomiast no, przy trasie tych pierwszych szczególnie etapów naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi, bardzo dużo ludzi w Krakowie, ta, ta, także na, na tej ostatniej rundzie, na finiszu. A więc kibice byli. Kibice byli, kibice są i kibice będą przy tym wyścigu, niezależnie od tego, jaka będzie trasa osiemdziesiątej edycji, ale mam nadzieję, że będzie trasa ciekawa i mam nadzieję, że będziemy mieli Polaka, który będzie walczył w klasyfikacji generalnej, bo to oczywiście zawsze buduje ten wyścig. Zapraszam Was na zapowiedź Vuelty już chyba teraz, bo to będzie kolejny krok.